Z raportu wynikało, że Linda próbowała się bronić. Była drobnej postury, miała 160 cm wzrostu, a jej oprawca prawie 30 cm więcej i zdecydowanie większą siłę. Nie miała szans. Linda Sobek była młodą kobietą, która kochała życie, pełną pasji, uśmiechu i ambicji. W świecie, który dopiero zaczynał ją zauważać, chciała tworzyć, spełniać marzenia i iść dalej. Jej historia urwała się nagle. W miejscu, które miało być tylko tłem dla kolejnej sesji zdjęciowej. Bajka Lindy skończyła się w kalifornijskim lesie, ciszy, która na długo pozostała w pamięci tych, którzy próbowali odkryć prawdę o jej ostatnich chwilach. Po odnalezieniu ciała Lindy śledczy skupili się na Charlesie Rathbunie. Na pierwszy rzut oka wydawał się człowiekiem sukcesu. Cenionym fotografem, który dzięki talentowi i pracowitości zdobył zaufanie wielu agencji reklamowych. W świecie fotografii motoryzacyjnej uchodził za profesjonalistę, potrafiącego uchwycić dynamikę i styl, których oczekiwali jego klienci. Jednak za fasadą perfekcyjnego fachowca kryła się mroczna strona. W kręgach zawodowych Rathbun znany był z trudnego charakteru i wybuchowego temperamentu. Nie tolerował sprzeciwu, reagował impulsywnie, a wśród modelek krążyły pogłoski o jego niestosownych zachowaniach. Niektóre kobiety odmawiały z nim współpracy, czując się przez niego niekomfortowo. Policja szybko odkryła, że nie był to pierwszy raz, gdy jego nazwisko pojawiło się w kontekście przestępstwa. W 1979 roku został oskarżony o gwałt. Ostatecznie uniewinniono go.